Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam wszystkich do medytacji Słowa Bożego. Ono jest źródłem światła i mądrości dla naszego życia. To słowo drugiej niedzieli już Wielkiego Postu wzywa nas do pójścia za Panem, który pragnie odsłonić przed nami wielkie tajemnice dla dobra człowieka. I pierwsze czytanie jest wzięte z Księgi Rodzaju. Jest to pierwsza księga Starego Testamentu. Dzieli się ona na dwie takie podstawowe części. Prehistorię od pierwszego do 11 rozdziału. Mówi o stworzeniu świata i początkach ludzkości, stworzeniu człowieka. I druga część to poświęcona jest Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi. Dzisiaj czytanie to poświęca chwili życia, wydarzenia z postawy Abrahama. Abraham usłyszał od Boga słowa: wyjdź z twojej ziemi rodzinnej i z domu twego ojca do kraju, który ci ukażę. Uczynię bowiem z ciebie wielki naród, będę ci błogosławił i twoje imię rozsławię. Staniesz się błogosławieństwem. Abraham słucha Boga, przyjmuje Jego wezwanie i opuszcza rodzinną ziemię, aby iść za Bożym wezwaniem. To Bóg go prowadzi. Jednocześnie to posłuszeństwo ze strony Abrahama będzie błogosławieństwem dla innych narodów, dla wszystkich. Abraham jest nazwany ojcem wierzących, bo on pierwszy okazał wiarę i zaufanie Bogu. Pan Bóg prowadzi człowieka po drogach tego czasu w sposób tajemniczy. I postawa Abrahama jest dla nas wezwaniem słuchać Boga, bo Bóg nie przestał mówić. On mówi przez objawienie, przez naukę Kościoła, przez głos naszego sumienia. Mówi i pragnie nas prowadzić, a tam, gdzie Bóg prowadzi, człowiek nie pobłądzi. Tam będzie człowiekowi towarzyszyć światło, pokój, mądrość, błogosławieństwo. Sam człowiek będzie stawał się jakimś bogatym duchowo, ale tym błogosławieństwem będzie promieniował na innych.
Z tego się rodzi dobro dla człowieka i innych ludzi, świata. Ewangelia z kolei pokazuje nam Pana Jezusa, który idzie ze swoimi uczniami, Piotrem, Jakubem i Janem, na wysoką górę. Tam wobec nich Pan Jezus się przemienił. Z Jezusem przemienionym, który odsłania nam tajemnicę swojego bóstwa, ale i człowieczeństwa, które zostanie kiedyś uwielbione w zmartwychwstaniu, rozmawia jednocześnie z Mojżeszem i Eliaszem, dwie wielkie postaci Starego Testamentu. Mojżesz prawodawca i Eliasz prorok, wielki świadek Boga. Odsłania Pan Jezus przed uczniami tajemnicę naszej chwały, bo to, co dokonuje się w Nim, jest jednocześnie zapowiedzią daru dla wszystkich, którzy w Niego będą wierzyć, przy Nim będą trwać. Będą uczestniczyć już tu na ziemi w tym bogactwie łaski, a jednocześnie w tej zapowiedzi zmartwychwstania, czyli wyniesienia człowieka z ciałem i duszą do godności dziecka Bożego i chwały nieba. Człowiek z ciałem i duszą będzie przemieniony, ubóstwiony, przebóstwiony i będzie uczestniczył w chwale zmartwychwstałego Chrystusa. O tym też mówi święty Paweł, że to, do czego nas zaprasza Bóg w Jezusie Chrystusie, jest dla nas wezwaniem, aby podjąć ten proces ewangelizacji, czyli niesienia ludziom tej jedynej prawdy, która daje nadzieję, światło, która wewnętrznie wyzwala i ubogaca. I dlatego święty Paweł mówi najdroższy do swego ucznia Tymoteusza: weź udział w trudach i przeciwnościach znoszonych dla Ewangelii mocą Bożą. On nas wybawił i wezwał świętym powołaniem, nie na podstawie naszych czynów, lecz stosownie do własnego postanowienia i łaski, która nam dana została w Chrystusie Jezusie przed wiecznymi czasami. Ukazana zaś została ona teraz przez pojawienie się naszego Zbawiciela, Chrystusa Jezusa, który zniweczył śmierć, a na życie i nieśmiertelność rzucił światło przez Ewangelię. Spinając te trzy czytania, widzimy w tym jakąś głęboką logikę.
Najpierw trzeba, jak Abraham, słuchać Boga, okazać Mu zaufanie i posłuszeństwo. Następnie wejść w tę żywą przyjaźń z Panem Jezusem, jak uczniowie. I pokazuje to Ewangelia Świętego Mateusza. Wejść w tę przyjaźń, w taką zażyłość, by doświadczyć czegoś, czego po ludzku się o własnych siłach nie doświadczy. Coś, co Bóg przygotował dla człowieka. I przemieniony Pan Jezus na górze wysokiej jest właśnie tym, który jako dar Boży przemienia człowieka i wprowadza go w tę tajemnicę fascynującej rzeczywistości nowego życia, życia przemienionego Bożą łaską. To wszystko, co jest takim dobrem najwyższym dla człowieka, dającym nadzieję nieba, życia wiecznego, jest zobowiązaniem, mówi święty Paweł, skoro Bóg nas tak bardzo kocha, tak bardzo obdarowuje wielkimi darami, Bożymi darami w Jezusie Chrystusie, to jest to wezwanie, aby wziąć udział w trudach i przeciwnościach głoszenia Ewangelii, czyli dawania o tej prawdzie jedynej, najważniejszej świadectwa. Dzisiaj żyjemy w takim trudnym czasie, kiedy się narzuca ludziom fałszywe ideologie wprowadzające zamęt. Tam, gdzie się wprowadza Ewangelię, tam jest klarowność, jasność, tam jest miłość i braterstwo. Jesteśmy wezwani, aby mieć odwagę wewnętrzną włączenia się w ten proces dawania świadectwa o Jezusie, ewangelizacji. Jest to jedno z podstawowych zadań współczesnego chrześcijaństwa. Być tymi, którzy ewangelizują, czyli głoszą dobrą nowinę wszystkim, że Jezus kocha i Jezus prowadzi człowieka do życia wiecznego. Stąd płynie ten sens i cel życia. Inaczej życie nie ma prawdziwego sensu. Jakieś ma tylko cząstkowy. Ale prawdziwy sens płynie tylko z Chrystusa i z Jego Ewangelii. Dlatego zapraszam na Eucharystię. Eucharystia jest tym cudownym przemienieniem Jezusa, gdzie w czasie mszy świętej Jezus daje nam siebie jako chleb życia, jako chleb zbawienia. Szczęść Boże.